Dlaczego padacie?
Zakaz podania.
Pakę miał jak coś.
Gdzie jest ta MK?
No to cofa na pewno do przodu.
Przy tikecie gdzieś. Możliwe, że na górze.
Nie, jest, gdzieś bez. Podchodzi chyba, wiesz?
Jest?
Jest BS, no.
Ławka? No, broń się patrzy na niego.
Zobacz plecy, ty.
B.
Co ona kurwa?
No właśnie tam.
O, weź sobie inną broń, ty, no weź trupy są.
Co ty w ogóle...
Chowaj AWP Lisa w oknie. Czy gdzie? Pod, pod konem?
Ten ja typią podniósł.